Witam moi drodzy na kanale o malowaniu krok po kroku. To ja, Adam Razik. Kolejny odcinek, kolejne nagranie, więc zaczynamy. Zacznę od, jak widzicie, to jest ten obraz, który już wielokrotnie yy, widzieliście. Już tam chyba jest części <laughs> czternaście czy trzynaście, czy nie wiem, czternaście bodajże. Yy, ale tym się nie przejmuję, bo wiem, że są takie obrazy, które po prostu będę malował długo, długo, długo. I jedna jest rzecz w tym, jeżeli śledzicie ten mój kanał i oglądacie te obrazy, które malowałem, to mm, są one po prostu... Niektóre z nich były malowane tak z użyciem szlagmetalu. Widzicie, tutaj są te oksydowane miejsca takiego, takiego przetarte, a w tym obrazie było go dużo, natomiast zupełnie już się zagubił. Jestem, zagubił ten metal i, i chyba po prostu zrezygnuję albo, albo wrócę do niego po, po tym, jak już sobie ten obraz y, ustawię. Jestem, mm, że tak powiem, bardzo... Dlatego od razu się wziąłem do, do pracy. Przygotowałem sobie, jak, żeby wam pokazać, paletę. Widzicie, wszystkie kolory, jakie tam mam, prawie wszystkie tutaj wyduszałem. I są to kolory, y, są to farby, y, to wam polecam, akryle y, firmy polskiej Renesans, albo posiłkuję się też takimi farbkami, które jeszcze mam do, dosyć dużo, mam te, te, to są chińskie jakieś farby najtańsze dla tych, którzy zaczynają malować, a nie chcą inwestować zbyt dużo pieniędzy, to te farby polecam, żeby spróbować. Po prostu jeżeli wam to będzie wychodziło, jeżeli będziecie chcieli dalej to robić, to, to bardzo dobrze się sprawdzają i po prostu chińszczyzna zalewa we wszystkich, że tak powiem, aspektach naszego życia i, i wszędzie trafia, i tutaj między innymi też, <clears throat> że te farby są też y, od, od Chińczyków. Słuchajcie, ten obraz, jak powiedziałem, mam takie obrazy w swoim już tutaj dorobku, czy swoim, swoim, swojej pracowni, które są po prostu malowane już bardzo, bardzo długo i wielokrotnie. I ten chyba będzie też takim, który wielokrotnie tutaj się będzie pojawiał. Ale to dlatego, że mm, to, to dla Was to jest o, o tyle fajne, że, że jak tak zwrócicie uwagę na to, że po prostu nie wszystko za, za pierwszym razem wyjdzie i nie, nie zawsze od razu obraz możemy skończyć i, i go odstawić, albo od razu w ramę i, i oddać go komuś, bądź też sprzedać. Czy tam powiesić na ścianie po prostu, żeby cieszyć, cieszy, cieszył oko. Natomiast ten obraz... Ostatnio wam mówiłem, że zagniecione tutaj są takie miejsca, że tutaj nie bardzo mi się to podoba, że są... No, patrzę na światło, coś jak dzisiaj jest z oświetleniem dziwnie, ale może to moje jakieś tam złudzenie, że tutaj są plany pogubione i, i teraz już w ogóle już jest śmietnik, że tak powiem. I w tym momencie wziąłem się za, za po prostu malowanie, za tym moim pięknym pędzelkiem. Najpierw popracuję z tym pędzelkiem i sobie ustawię jakieś tutaj kierunki, kształty i tak dalej. I wtedy Wezmę kolor i, i poustawiam sobie plany na tym obrazie, bo to też jest ważne, żeby... Wygubiłem tutaj pewne, jak pamiętacie, ten obraz był geometryczny, były tutaj takie bryły, figury, kształty geometryczne i ja z tego zrezygnowałem w tych dwóch ostatnich nagrankach, w których yy, poszalałem z tymi kolorami, z fakturą i teraz trzeba będzie po prostu wrócić i się na coś zdecydować. Tak sobie zdecydowałem, znaczy pomyślałem, że, że właśnie coś muszę zrobić z tym pędzlem, tak poszaleć tutaj, pobawić się, żeby, żeby po prostu yy, z tym, mam, myślę teraz o tym, o tym konturowym, yy, o tym, żeby tym, tym rysunkiem yy, spróbować znaleźć te kontrasty i znaleźć miejsca, jak to będzie wyglądało w ostatecznym już, mam nadzieję, kształcie. Dlatego teraz, yy, aha, i wspomniałem, dlatego teraz yy, popracuję tym pędzelkiem i sobie po, po wyrysuję takich trochę kształtów, które tutaj yy, niektóre przypadkowo, pamiętacie, tutaj trochę jakichś takich było yy, zacieków, yy, o, nawet pędzlem, tym palcem tym małym się tutaj łapię, że tak powiem, yy, ciągnę po obrazie, a żeby po prostu linie, które chcę rysować, żeby płynnie. Z powietrza to ręka musi mieć jakieś oparcie, tak? Dlatego <laughs> nieraz trzeba się wesprzeć palcem, podeprzeć palcem i to też taka porada, do, taka, taka wskazówka techniczna, że jak to sobie radzić. Przy niektórych obrazach można tam jakąś listwę użyć, tak różnie, różnie, różnie tam artyści, różnie malarze sobie z tym radzą, natomiast ja sobie w ten sposób poradziłem. Jak teraz pamiętacie, ma, mieszam czer czerń z jakimś tutaj ultramaryną, tutaj mam jakiś takiego fioletu, tak żeby nie było, żeby ta czerń nie była mm, taka czysta czerń z tuby, żeby to była raczej jakiś taki kolor y, zmieszany, znaczy złamany jakimś kolorem po prostu, a nie, nie czystą, nie, żeby to nie była czysta czerń. No i w ten sposób sobie tutaj będę to y, ciągnął, to kontynuował to malowanie. Także dzisiaj będę, będzie ten obraz, ten, który zastałem w poprzednich nagraniach, ten też abstrakcyjny. Teraz mm, trochę poświęcę się abstrakcji, dlatego że żeby Wam pokazać, że właśnie abstrakcja jest o tyle fajna, że można w niej zrobić, yy, można z niej yy, po prostu zrobić, nie trzeba tam się, już tam ostatnio Wam o tym mówiłem, nie trzeba w abstrakcji się ograniczać i, i skupiać na rysunku, żeby to nie było nam, tu możemy sobie poszaleć i z kształtem, z formą, i z kolorem, także yy, także o to tutaj chodzi, żeby o mm, Nadal jest ten obraz, uważam, za bardzo... O, może teraz spróbuję zrobić, znaleźć jakiś mm, taki... Yy, aha, jeszcze wrócę do tego, że o tym metalu. Pewnie, yy, jak wspominałem, yy, zrezygnuję z tego metalu na tym, na tym etapie, bo już yy, po prostu prawie go nie ma na obrazie. Yy, a jeżeli już ustawię sobie kolorystycznie, to może wtedy się pokuszę o to, żeby ten metal yy, wprowadzić do, do tego obrazu, ale żeby już wam tutaj nie za, nie za, nie zamącać <laughs> obrazu, to, to chociaż będzie pewnie ślad na kanale po tym obrazie, kiedy był fajny z tym. Może miał taki moment, dla mnie może nie, ale dla was, niektórych z was może będzie można zerknąć, jak to wyglądało wcześniej, że miał to, był malowany z użyciem, był wykona, wykonany z takim użyciem tego szlachmetalu, tego, tego płatkowego złotka, ale już go nie ma. Teraz cieszmy się tym, co jest. O, teraz spróbuję kolorem. Nie chcę też, żeby ten obraz, żeby tu się zrobiła za bardzo jakaś taka mm, zbyt dekoracyjna, zbyt y, bardzo szczegółowa jakaś taka y, mozaika. Dlatego zaraz ten, ten pędzelek odstawię i się zabiorę za kolor. Za to, żeby... I teraz mam takie plamy równoważne, te, te pomarańczowe na przykład gdzieś tutaj, które właściwie nie są zróżnicowane i, i, i tworzą jakiś, widzicie to, że jakiś jednolity plan. Te kolory nam mogą różny, w różny sposób odpychać, od, oddalać się od, od, od nas, od widza, jak i, jak i przybliżać bliżej dalej. Dlatego teraz powalczę, popróbuję z tymi walorami i w ogóle z kolorem. Więc biorę, muszę zdecydować i zrobić tak, żeby, mm, że ten, ten pędzel jest za szeroki, wezmę jakiś węższy troszeczkę. Yy, tak, tej, tej zieleni chciałem zrobić coś z tej zieleni, takiej rozrzuconej zieleni. Dlatego mieszam tę zieleń z taką żółtą cytrynową, troszeczkę maznę tym tutaj bieli dodam. I spróbuję ją gdzieś tu odnaleźć, o, na tej, w tej zieleni yy, spróbuję znaleźć jakiś rysunek, jakiś, zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. O, zróżnicuję jednocześnie ten, ten całą tą moją, yy, ten kolor na obrazie, a jednocześnie będzie tutaj się coś pojawi, jakieś działo yy, rzeczy. Yy. Teraz troszeczkę bieli, trochę tak rozrzucę ten, gdzie tę zieleń będzie taka, o, gdzieś może być Może zbyt drobne jeszcze te rzeczy tutaj są. Hmm. Powiedzmy, o, może zdecydowanie bardziej takie wprowadzę tutaj yy, plamy i żółto-zielony te, tego rodzaju kolor. Yy, za bardzo nawet żółty teraz jest. Szpachelką go rozetrę, żeby nie było takie bardzo płaskie, takie właśnie pomazane tym, o. I, i dalej z tej zieleni, żeby ta płaszczyzna gdzieś tutaj się prze, przechodziła gdzieś pod tym. Hmm, może tu bardziej się, o, yy, zaraz ciemny ten, ten pędzelek od razu konturowy, tu dodam taki kształt. Zaraz zobaczycie, o co mi w tym wszystkim chodzi. Mm, <laughs> Tu przyjadę tym. Jeszcze bardziej zielony. Trudna jest ta kompozycja. Sam sobie narobiłem tutaj yy, i teraz nie wiem, jak z tego wybrnąć z tą zielenią, ale trzeba będzie tutaj się odnieść do tego, żeby ona bardzo dobrze leży przy tym, przy tym takim i bardzo ładnie świeci przy tym, przy tym yy, pomarańczowym, przy tym oranżu, przy tym takim. Będę rezygnował z tych, yy, z tego metalu. Może on gdzieś tam będzie się przy, przy tartach, przy tarciach tam gdzieś pojawiał. Zwróćcie uwagę na to, jak, jak to robię, jak, jak tym pędzlem operuję. Nie wiem, czy wam się to podoba, czy sam do końca nie jestem przekonany, yy, co z tego wyjdzie. Musiałbym odejść. Tu już widzę, że to, to trzeba będzie troszeczkę wprowadzić jakiegoś ciemniejszego koloru, ale okej, bo to jest teraz zbyt jeszcze płaskie. O, może bieli dodam. To zrobię taki zieleń taką rozbieloną. Tu gdzieś w tym w tle będzie się pojawiać. O. Zrobię takie. Jeszcze dodam bieli. Jeszcze. I zrobię taki plan, który o, z tą bielą taka zieleń się tu. To ma być, jak nazwałem to w tytule, taki pejzaż, że tak powiem, abstrakcyjny. Być może to nie ma jeszcze na razie nic wspólnego z pejzażem i może było bardziej pejzażowe w tej poprzedniej fazie, tej, tej po prostu w, w formie, którą bezpowrotnie już zatraciłem i od niej odszedłem.
Ale może nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Trzymajcie za mnie kciuki. Jestem dobrze. Ja tu będę malował, widzę, że już zaczyna się po prostu fajnie tutaj, rozkręcam się na dzisiaj. Zacznę tutaj robić sobie, o, nie bać się, zawsze można tam wrócić do tego. A trochę opowiem może o tym, co tutaj na tym kanale moim znowu się pokaże nowego i tak dalej, co to, jakie mam plany. Długo mnie nie było, to trochę wam poopowiadam, jakie mam, jakie doświadczenia, co tam się wydarzyło w trakcie, kiedy mnie tutaj, w czasie, kiedy mnie, kiedy byłem na wakacjach, kiedy byłem na plenerach. Poznałem fajnych wiele ludzi, poznałem, yy, byłem na plenerze w, byłem na plenerze w Mrzeżynie nad morzem, byłem na plenerze w Drezdenku, takim plenerze, którym nawet muszę się wam pochwalić. Yy, obraz tego pleneru, który zostawiłem tam organizatorom, którzy sobie wybrali. Obraz z pleneru w Drezdenku otrzymał później następnego tam parę dni później po plenerze, czy tam yy, otrzymał premier Donald Tusk. Jestem z tego dumny i zaszczycony, że zresztą jak powiedzieli organizatorzy, że bardzo dobrze reprezentował organizatorów i tam w ogóle urząd miasta w Drezdenku i byli bardzo <clears throat> byli bardzo radzi i zachwyceni, że po prostu, że mogli taki obraz ofiarować. Ja właśnie, a że mnie ten zaszczyt spotkał, to jestem tym bardziej miło byłem zaskoczony. To taka rzecz. Co jeszcze? Wiem, że niektórzy z Was są tacy, są zwolennicy plenerów, są jacyś ich nie bardzo, nie bardzo lubią, to zależy od osób pewnie. Mi to bardzo fajnie, ja tam mówię, wróciłem do malowania po, po latach, dlatego tym wszystkim, którzy pytają mnie, czy, czy to robić, czy nie, czy nie wiedzą, zachęcam. Ja całe życie moje zawodowe spędziłem w agencjach reklamowych, gdzieś tam wydawnictwach, nawet gdzieś w drukarni pracowałem. Także przeprowadziłem własną jakąś tam taką pseudoagencję reklamową, coś takiego sam na własną rękę też tą reklamą się zajmowałem i nigdy do końca nie dało mi to takiej satysfakcji jak teraz to, co teraz robię, czyli powrót do korzeni, do tego malowania, które po prostu kocham i, i już nie będę w życiu robił niczego innego oprócz tego, no pewnie Jeszcze te rzeczy związane z tym, czyli w planach mam i, i jak już wiecie, wspominałem o tym, tą grupę, którą chcę powołać do życia. Chcę mm, też, już tam się przymierzamy tam z osobami, które mi pomogą, z, chcę stworzyć taką szkołę malowania, szkółkę dla osób i dorosłych, i dla młodzieży, i dla dzieci niepełnosprawnych, dla takich już tam nawet są, no po prostu dzieje się, żeby to, żeby to zrobić. Będzie coś takiego, także we Wrocławiu będę na tym polu działał i wszystkich chętnych, którzy będą chcieli wziąć w tym udział. Będę robił takie kursy przygotowawcze do yy, yy, na uczelni. Jeżeli będziecie na przykład chcieli zainteresowani, to bardzo zapraszam. Yy, też jak powiedziałem, jak już wiecie, nie będę, nie będę brał za to jakichś wielkich pieniędzy, bo nie w tym rzecz, ja nie, yy, nie chcę tego robić po to, żeby zarabiać na was. Chcę po prostu się tym dzielić i, i chcę mm, potraktować właśnie w ten sposób, żeby nie zarabiać na tym, tylko raczej się mm, raczej prowadzić to. Oczywiście, no jeżeli powstanie szkoła, to będzie musiała jakoś tam na siebie zarobić, na swoje utrzymanie, tym bardziej, że chcę zrobić coś takiego, jak wspominałem, taką grupę, którą twórczą, którą bym chciał, żeby się pojawiło tam, żeby tam, tak jak powiedziałem, żeby ludzie, którzy będą chcieli się w tym, w to zaangażować i znaleźć, to żeby im pomagać, żeby mogli sobie malować, robić swoje, czy tam nie tylko malować, robić te swoje rzeczy, które robią, a nie martwić się o, o to, że nie mają kasy na farby, na sprzęt, nie wiem, cokolwiek robią, żeby to im ten, ta grupa, ta, to stowarzyszenie, nie wiem jak to tam będzie się nazywało, w jakiej to formie będzie jeszcze działać, ale żeby właśnie w ten sposób im pomagać. Dlatego, no mówiłem wam o takiej idei i wiem, że, mm, że to będzie bardzo dobrze y, się sprawdzi i że to będzie bardzo dobrą y, no i taką mam nadzieję, że to będzie, że to będzie dobra rzecz i będzie duże zainteresowanie tym, a ja będę mógł pomagać im, czy my jako grupa będziemy mogli pomagać wszystkim tym, którzy będą takie pomogi, pomocy wymagać będą, i będą się do nas zgłaszać, czy tam w jakiś sposób będziemy do nich docierać, bo też nie wszyscy pewnie, nie zawsze jest tak, że, że odwagi na tyle <clears throat> na tyle się w takich ludziach odnajduje, żeby taki człowiek odnajduje w sobie, żeby, żeby właśnie skorzystać z takiego, gdzieś tam się zgłosić do takiej, do takiej grupy, czy tam do takich. Także będziemy takich ludzi wyszukiwać i się dzielić z, I pomagać i dzielić się tą, tą wiedzą, tymi wszystkimi yy, o, yy, tymi wszystkimi yy, tymi środkami, tym, co, tym, w czym będziemy mogli pomóc jako grupa. Słuchajcie, bo teraz tutaj ważne rzeczy się dzieją. Wrócę do tej zieleni i zrobię, już sobie oczywiście paletę pobrudziłem, jak już szpachla się znalazła na podorędziu, no to już teraz zacząłem, zacząłem z tym, o, teraz tę zieleń zróżnicuję, dodam żółtej, dodam bieli i zrobię taką, jak tam z czasem, no pewnie zaraz się nagranie skończy. Yy, mam nadzieję, że troszeczkę już ten obraz wyprostowałem, że tak powiem, yy, kolokwialnie, że, że już pomału, pomału będę odnajdywał w nim yy, te kierunki, te kształty, te, te, te rzeczy, które w nim, o, żeby to... Oczywiście dalej będzie taki pionowo poziamy, ale już, już fajnie, nie wiem, czy to widzicie. Zacznę następne nagranie od tego, zaraz pójdę za ciosem, żeby, żeby się tym, żeby to zaraz zrobić. Hmm. Oczywiście znowu czarny, konturowy i zacznę tutaj się, żeby z niektórych kształtów zrezygnować, niektórych dodać, niektórych o, podciągnąć w ten sposób, żeby, żeby to się... Przepraszam Was za taki nieskładny dzisiaj ten, yy, moje opowiadanie, ale, ale tak to bywa, kiedy człowiek się tutaj zmaga z materią malarską, a, a jednocześnie chce opowiadać. I żeby to było ciekawe dla Was. Nie wiem, może sam fakt, że tutaj to robię i widzicie, jak to robię, to może to Was zrekompensuje to, że, że tam jestem odwrócony do Was plecami i, i gadam.